Siemaneczko, moi drodzy, a dziś nagrodę za Squad Battles. No, zobaczmy, co wpadnie. E, dwie paczki. Mm, no. Mam nadzieję, że coś wartego chociaż dziesięć tysięcy albo osiem. Wiem, że mam dużo monet, nadal ich nie wydałem, ale mimo to chciałbym. Zapytać się, kupiłem coś od wczorajszego odcinka. A czemu po angielsku? Yy, Squad Battles, gdzie mogę to odebrać? Jest. No i srebro jedynkę, jak mówiłem wczoraj, udało mi się wbić. Już złota paczka premium, yy, siedem tysięcy monet. Spoko. No i co? Jeśli ktoś się urodził dzisiaj, to zostawia... Nie, to już jest wszystkiego najlepszego, a zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej takich odcinków i pack openingów, więc co? Lecimy z pierwszą paką. Ja na easy czekam, szczerze. Chciałbym coś dobrego, ale raczej nic nie wypadnie, bo to paczki za piętnaście ka.
No, co tam robisz?
Więc jest rzadka, bez ekranu.
Dobrze, dobra.
Borja Iglesias. No nie.
No, dobra.
Takich trafów to ja nie potrzebuję.
Mój dziadek pada katar na wielko.
O, poczekajcie, bo to jest pięć tysięcy. Aha.
No, dziadek ma katar już jakiś.
To to jest pięć tysięcy znaczy. Aha.
No. Co tam kupić?
To naprawdę tak spadło. Dobra, dwa sprzedam za tysiąc siedemset.
Jajka i chleb.
I powinni pójść, więc... Yy,
No.
więc no.
Chleb chyba jajka.
Dwa za tysiąc siedemset powinno pójść. Jedno.
Aha, no śmietanę i mleko.
I drugie.
Dobra, no, dobra.
No i git. Coś mamy jeszcze, ale cieniu nie, cienia nie dostaliśmy.
Do, dobra, no wiem o tym, dobra.
Wow, jaka fajna karta. Dobra. No, Borja Iglesias.
No i ja tego nie wiem o tym, tak?
Podsumowanie. I druga paka. Zamykam oczy, nie patrzę.
Nie będę małe nosił takie, bo teraz w sklepie będzie trzeba wieść.
Patrzę już. Nie ma ekranów. Jej! Souček.
No,
On nawet teraz nie jest nic warty, chociaż jest kotwica i piękne stroje Arsenalu. Wow. Te stroje są przecu...
Olek!
Okej, jestem po przerwie. Styl gry warty dwa czterysta. Nie potrzebuję kotwicy, więc... Więc leci. Stroje Arsenalu zaraz sobie ustawię. No jestem zawiedziony, nie oszukujmy się, takie paczki za srebro jeden nie wpadają. Masakra. Czy Souček coś kosztuje? No oczywiście, że nie, ale gra z, z Liverpoolu, yy, z West Hamu, jeszcze Lemina. Oczywiście obczaję wam jeszcze jedną pakę, no bo jestem dobry.
Yy, już wam pokazuję, jak wygląda mój skład. Wiem, trochę to zmieniłem i pewnie zapytacie, co tu robi Hazard. Patrzcie. Podczas gry wygląda to tak, że Hazard jest środkowym pomocnikiem ofensywnym, a Chan tu. Kupiłem też e, Axela Witsela za cztery tysiące czterysta. Myślę, że promocyjna cena jak za taką kartę naprawdę staty ma wyśmienite. No może trochę wolne, ale tam to mało ważne jest. Kupiłem też właśnie tego Torgana Hazarda za trzy tysiące dwieście. Tego widzicie, ma dynamiczny obrazek, fajnie. No i to w sumie tyle. Mm, więc obczajmy sobie S B C. Why, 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 why. Yy, oczywiście zrobiłem sobie złotą paczkę, złotą wymianę, więc zaraz się widzimy. Okej, skład zrobiłem bez problemu. Wiem, że przełam tego Hank Chana, ale po pierwsze jest niewymienny, a po drugie mam jego przecież S B C, więc i tak nim nie zagram. Więc co? Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę. No i co mogę powiedzieć? Ostatnia paczka. Trzymajcie się, cześć. Kurde. Özil. Siema. Foden.